Mam na imię Izabela. Nie jestem profesjonalną makijażystką, ale makijaż permanentny jest moją pasją. Od dziecka się malowałam, uwielbiam to robić i stwierdziłam któregoś dnia, że muszę spróbować. Dlaczego ta marka? Zależało mi na bezpieczeństwie i jakości. Przeszukałam cały internet i Long-Time-Liner wydawał się najlepszym sposobem. Dlaczego to miejsce? Bo pracują tu profesjonalistki i wiedziałam, że na nie mogę liczyć zawsze. Dlatego zdecydowałam się i przyszłam na szkolenie. Jestem bardzo zadowolona, atmosfera jest wspaniała, ogrom wiedzy jest niesamowity. Uważam, że jest to najlepsze miejsce na szkolenie i zapraszam wszystkich. A jeśli chodzi o moją pasję, na pewno ją rozwinę, otworzę swój salon i zapraszam wszystkie moje klientki do Luksemburga.